A ty tu czego?
Nic. Po prostu zastanawiam się, co tu robicie, o ile to nie jest sekret.
Sekret? To powód do dumy. Przypłynęliśmy pod wodzą Lugosa Sinego zmierzyć się z potworami z jaskini snów.
Potworami mówisz. Dobrze się składa. Mogę mówić z Lugosem? Może zechcę wynająć profesjonalistę.
Gdzie przybłędo? Nie będzie nam się obcy pałętał po łodzi.
Zejdź mi z drogi.
Bo co?
Ach, mnie nudzą takie rozmowy, bo dostaniesz w zęby.
Myślisz, że mnie nastraszysz? Jorulfa, syna Odmara, zwanego Rosomakiem?
Ej, co to za wrzaski?
Jakiś obcy na drakar chce wleźć. Mówi, że ma interes, ale...
Wpuść go, jak będzie nudził, wyrzuci się go za burtę.
To na razie, Jorulfie, synu Rosomaka, czy jakoś tak.
Nigdy nie żartuj z mojego ojca, nigdy!
Wiesz, kiedy ostatnio miałem na drakarze kogoś z kontynentu?
Nie.
Jak wiozłem jeńców z Velen na targ niewolników w Nazairze. Mów, po coś przylazł.
Nie chcesz przypadkiem wynająć Wiedźmina?
A ty nie chcesz się przepłynąć wpław na Spikeroog? Ej, chłopaki, rozebrać go i do wody!
Czekaj, słyszałem, że idziesz do jaskini snów. Nie przyda ci się dodatkowy miecz, albo nawet dwa?
Choćby tam było tuzin gryfów i kopa wiwern, to ja i moi chłopcy.
Ty i twoi chłopcy nie znacie się na potworach. Gryfy i wiwerny nigdy nie występują razem.
No proszę, może jednak warto wyłożyć na ciebie trochę srebra. Dobrze, zabiorę cię. Miałem się już zbierać. Jesteś gotowy?
Możemy ruszać. To daleko?
Nie, rzut kamieniem. Zbierzemy tylko resztę chłopaków i wchodzimy. Okaże się, ile jest prawdy w legendach.
Geralcie z Rivii, uznaję cię winnym podwójnego morderstwa. Karą za to jest śmierć przez uduszenie. Ale możesz się jeszcze wykupić, płacąc wagę Koriego i Krakiego w srebrze.
Wiesz, że nie mam takich pieniędzy. Chyba że chłopcy byli znacznie lżejsi niż wyglądali.
Wiem doskonale. Sam zapłacę wykupne.
Co? To wbrew wszelkim prawom!
Ja tu ustanawiam prawa. Wracaj do domu, Leif, bo jak mnie zeźlisz, przywiążę ci wór z tym srebrem do szyi i wrzucę do morza.
No co się gapisz? Jesteś wolny. Zabieraj swoje rzeczy i zjeżdżaj.
Chętnie, ale powiedz, czemu zawdzięczam ten piękny gest?
Pomogłeś mojemu synowi w jaskini snów, więc ja pomogłem tobie. Ale zapamiętaj, zabijesz jeszcze kogo z Arinbjorn, to własnoręcznie ukręcę ci łeb i powieszę nad paleniskiem.
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.